Po co Kinect Fitness? No po to, żeby pokazać tym wszystkim, którzy się tłumaczą, że nie uprawiają sportu, ponieważ nie mają na to czasu albo pogoda za oknem nie pozwala, że jest bardzo ciekawa alternatywa. Paradoksalnie przed telewizorem możemy dbać o zdrowie i aktywnie po prostu się ruszać. Możemy zgubić pięćset kalorii w ciągu godziny, grając na przykład w Fitness Your Shape.
Dzięki tym ćwiczeniom można zrzucić sporo kalorii, zbędnych kilogramów, a przy tym naprawdę doskonale się bawić. Jest to zupełnie rozrywka w zupełnie innym wydaniu niż dotychczas serwowana przy grach komputerowych, przy różnego rodzaju konsolach z joystickami i padami. Tutaj sterujemy swoim ciałem i przy tym spalamy naprawdę dużo, dużo kalorii, dużo fajnego wysiłku, dużo dobrej energii, dużo fajnych endorfin.
Mama pracująca zawsze ma bardzo dużo e, wyrzutów sumienia, że za dużo czasu spędza w pracy, więc jeżeli chciałabym jeszcze wyjść na siłownię, e, no to natychmiast myślę sobie, nie, nie, lepiej, nie, lepiej ten czas poświęcić dziecku. A tu jest nagle rozwiązanie, że ta siłownia przychodzi do ciebie do domu, w związku z czym ty możesz ćwiczyć z całą rodziną, możesz ćwiczyć z dzieckiem w międzyczasie, gotując obiad. E, e, Po pierwsze, nie nudzić się, bo mnie się po prostu na takiej zwyczajnej siłowni nudziło. A tu nagle się okazuje, że jest energetycznie, że działa na przykład taka zumba jak podwójne espresso, że jest w tym mnóstwo zabawy, że przy okazji oczywiście możesz spalić kalorie, ale to nawet już nie chodzi o te kalorie, które są tam pokazywane, ale chodzi po prostu o ten ruch, który to ruch przy brzydkiej pogodzie na przykład możesz sobie zafundować u siebie w domu, nie wychodząc z tego domu, wygodnie, no i jeszcze z najbliższymi.
Ty ćwiczysz w realu tak naprawdę. Ten trener wirtualny, którego widzisz, powtarzasz wszystko to, co on robi, dodatkowo cię mobilizuje i motywuje swoim przesłaniem to, co mówi, że dalej, mocniej, teraz rzucasz się na podłogę, jak ci każe pompki robić i robisz te pompki, czyli że się męczysz cały czas i dodatkowo masz licznik kalorii, który jest zbudowany, więc widzisz, ile kalorii spaliłeś, więc to cię bardziej motywuje, żeby spalić jeszcze więcej, żeby zrobić jeszcze mocniejszy trening.
Według mnie Kinect to jest gra przyszłości, to jest coś, co zaczęło się na naszych oczach teraz e, dziać, a co kiedyś było tylko dostępne w, w filmach science fiction. A dodatkowo, co jest fantastyczne, co mnie mm, e, osobiście bardzo w tym kręci, to to, że to jest gra dla całej rodziny. Tu nikt nie pozostaje obojętny, nikt nie może siedzieć na łóżku, machać nogą e, i pić sok. Nie, tu wszyscy, nawet ostatnio moje psy wzięły w tym udział.